Michał Pryczek, na chwilkę przed startem Rajdu Polski, powiedz, jak się czujesz w nowym dla siebie samochodzie?
No, coraz lepiej. Teraz jesteśmy już po dwóch przejazdach tych testowych tak zwanych. W WRC są dwa dozwolone. Troszeczkę na początku tak zaskakiwały mnie możliwości samochodu i miałem wrażenie, że niektóre miejsca jadę za wolno, a w niektóre miejsca jadę za szybko, bo nie potrafiłem tego zbalansować do końca, ale drugi przejazd już był taki bardziej równy, więc myślę, że szybko się adaptuję, co będzie potrzebne, żeby tutaj no, od startu, że tak powiem, jechać optymalnym tempem, nie za szybkim, nie za wolnym, także dobrze się czuję, myślę, że dobrze jesteśmy przygotowani.
Nowy cykl, nowy samochód, czy czujesz takie podekscytowanie, czy też poddenerwowanie?
Nie, poddenerwowanie to nie, może lekki stres bardziej, no ale to też chyba jest potrzebne, to też jest element tego sportu, który jakby no, gdzieś powoduje, że taka adrenalinka, że po to tu przyjeżdżamy, więc tak, no są takie uczucia, ale to jest też no, ekscytacja, że coś nowego, że jakby no, krok dalej poszliśmy, prawda, więc to jest dla mnie coś dużego i bardzo się z tego cieszę.